Masz go na liście, to go czytaj, a nie kombinuj.
Biegną tylko inaczej egzaminy, w Openach idzie tak, jak jest według listy.
Zostań.
Bo potem stoją osoby i się wkurzają.
Zostań. Zostań.
Sama powiedziała, że może biegać ostatni. Także, bo tu jeszcze parę osób zmieniło kategorię w międzyczasie, więc...
Zaraz.
Czy jest, ale gdzie wpisać, bo generalnie
To po Lareksie zapraszamy na start Falco.
To wpisz na dole już. Jest listą poza egzaminami, które
Dobra, ja zapiszę.
Ktoś coś mówił?
Teraz Teraz my, dobra.
Teraz wy!
On się włączył i teraz weź go wyłącz, on będzie wpadał w ten. Strasznie było. I namiętnie powiedzieli tekst.
Tylko ty się skupiaj. Skupiaj się, cholero jedna, nie?
Raz
Potem Suri pobiegła.
O, dziękuję. A Pola nie biega dzisiaj.
Jeszcze od razu tor naprawiła.
Widać, że no on, on się ten, on
Została znaleziona saszetka czarna z suchą karmą w środku do odbioru w sekretariacie.
Bogdan, to nie nasza.
Do startu przygotowuje się Falco, potem pobiegnie Suri, Fanta, Tosia i Francuz.